Plany budowy drogi nr 73 na odcinku Pilzno-Jasło wraz z budową obwodnic Pilzna, Brzostku i Kołaczyc oraz Jasła trwają od kilku lat. Rząd Prawa i Sprawiedliwości zabezpieczył na tą inwestycję pieniądze w ramach programu 100 obwodnic. Jak podkreśla Jan Warzecha, poseł RP, najwcześniej wybudowana zostanie obwodnica Pilzna, bo w 2027 roku, obwodnica Jasła w 2028, a Brzostku w 2032.
Cały kompleks, jakbyśmy chcieli jechać od Pilzna w kierunku Jasła i skorzystać w pełni z obwodnic, to wygląda na to, że w 2032 roku byśmy pojechali nowym śladem już w kierunku na Barwinek czy w kierunku na Gorlice. No, czas odległy, ale życzmy sobie, żeby nikt z tego się nie wycofał, żeby były kontynuowane te obwodnice, samorządowcy, obecny rząd dopingowali, żeby nie wycofał się, bo to ta inwestycja powstała w ramach programu budowy 100 obwodnic za Prawa i Sprawiedliwości. Zostały zagwarantowane, zarezerwowane środki i rozpoczęły się różne prace i przygotowawcze, i projektowe, i te wszystkie uzgodnienia środowiskowe. I mamy nadzieję, że te obwodnice zostaną wykonane i że inwestycja zostanie dokończona, nawet gdyby to miało być już ten ostatni odcinek w 2032 roku.
Obwodnice te mają na celu poprawę przepustowości i bezpieczeństwa ruchu na drodze krajowej 73. Wszystkie trzy obwodnice wraz z przebudową istniejącego odcinka drogi krajowej 73 między Pilznem a Brzostkiem mają docelowo stworzyć około 35 km wygodnej i bezpiecznej trasy, w dużej części poprowadzonej po nowym śladzie.